Witajcie, dzisiaj mam dla was kilka ciekawych newsów. Seria Saints Row otrzyma swój film od reżysera Szybkich i Wściekłych. Klasyczne Star Wars Battlefront trafiło na Steama. Ogromna wyprzedaż gier w PlayStation Store. Ghost Recon Wildlands za darmo przez weekend. Microsoft przeniesie Forzę Street na Nintendo Switch. Saints Row to seria gier wydana przez firmy Toy Headquarters i Deep Silver. Jest bardzo podobna tematyką do cyklu G T A, więc uznawana jest za głównego konkurenta tworu Rockstara. Przejdźmy do rzeczy. Ekranizacja tych gier zmierza do kin. Kultowa seria otrzyma pełnometrażową produkcję, którą dowodzić będzie Felix Gray Gray, czyli reżyser znanego filmu pod tytułem Szybcy i Wściekli osiem. Według serwisu Deadline prace nad tą produkcją są obecnie na bardzo wczesnym etapie. Jak podaje źródło, scenariusz jest przygotowywany przez Grega Russo, pracującego nad rebootem Mortal Kombat i rebootem Resident Evil. Jeśli ktoś interesuje się klasykami, to mam dla was dobrą wiadomość. Dzisiaj na platformę Steam trafiło Star Wars Battlefront z dwa tysiące czwartego roku. Kosztuje trzydzieści pięć złotych, lecz obecnie trwa promocja obniżająca cenę gry o pięć złotych. W PlayStation Store, cyfrowym sklepie dla konsol PlayStation, uruchomiono nowe wyprzedaże na gry i dodatki. Przecenione są tytuły z serii Resident Evil, Dark Souls, Final Fantasy, Yakuza czy Street Fighter. Jest to zaledwie kilka gier ze wszystkich promocji, których jest od groma i więcej. Wszystkie przeceny zobaczycie w linku w opisie. Ubisoft zapowiedział darmowy weekend ze strzelanką Tom Clancy Ghost Recon Wildlands. Potrwa on od drugiego do piątego maja. Tytuł ten został wydany ponad dwa lata temu na komputery, PlayStation cztery i Xbox One. trzeciego maja ukaże się nowa operacja specjalna o nazwie Wyrocznia. Celem będzie uratowanie uprowadzonego przez Unidad posiadającego wiedzę na temat amerykańskich tajemnic przemysłowych inżyniera Skeltec. W toku rozgrywki gracze napotkają dowódcę oddziału duchów, pułkownika Cola Walkera. Forza Street, wcześniej znana jako Miami Street, to typowa gra poświęcona wyścigom wydana przez Microsoft. Może zostać jednak przeniesiona na konsolę Nintendo Switch przez Amerykanów. Odniesienie do Switcha znaleziono w plikach gry. Dzięki za oglądanie. Jeśli podoba Ci się to, co robię, to zachęcam Ciebie do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z zaznaczonym dzwonkiem. Przez to nie przegapisz żadnego materiału, a mi dasz dużą szansę na rozwój. Do zobaczenia!